Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam przemienił się wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak że żaden twórca sukna na ziemi wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co należy mówić, tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, i Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikogo, nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. Oto słowo Pańskie. Jest ciepły, choć zimowy poranek. Ludzie przyszli do kościoła na niedzielną Eucharystię, pomodlić się, pobyć we wspólnocie. I nagle słychać jakiś dziwny jęk, krzyk. Otwierają się drzwi i do kościoła wbiegają zamaskowani mężczyźni z pistoletami w dłoni. Jeden z nich podchodzi do mikrofonu, odsuwa księdza i mówi: kto chce żyć, niech stąd wychodzi. Ludzie patrzą się jeden na drugiego. Tylnie ławki powoli pustoszeją. Zamachowiec, przykładając, przykładając pistolet do skroni księdza, mówi jeszcze mocniej: kto chce żyć, niech się wynosi.
I zostają w kościele tylko kapłan i kilka przestraszonych osób. Po chwili zamachowiec ściąga kominiarkę i mówi: widzi ksiądz, to nie jest wasza wiara. Chyba że dopiero teraz ta msza święta ma sens. I wyśmiawszy go, wychodzi. To historia z dalekiego Peru, gdzie wciąż jeszcze Kościół prześladowany, wyśmiewany, wciąż jeszcze stanowi zagrożenie dla życia wiernych. U nas to raczej niemożliwe. Ale ta historia może nam uświadomić jedną niezwykłą prawdę. Jaka jest nasza wiara? No bo myśmy się przyzwyczaili do tego, że jest niedziela, jesteśmy w kościele, jest ksiądz, ale często pozostajemy tylko w tych ławkach, ale jesteśmy poza kościołem. Rosołek już robię, już sobie wymyślam dalszą część dnia, jaki to będzie ten tydzień, a może jeszcze przypominam sobie, co tam z wczoraj trzeba było załatwić, co jeszcze zostało do zrobienia. W kościele jestem, owszem, ale duchem poza nim. Nie trzeba nam specjalnie przypominać sobie o tym, że wiara jest rzeczywistością, do której dorastamy. Nie trzeba nam tłumaczyć, że o wiarę trzeba też walczyć, starać się, pracować nad sobą. Ale jak walczyć o wiarę, skoro... No właśnie. My już się przyzwyczailiśmy do różnych rzeczy, które nas otaczają. Wieże kościołów na stałe wpisały się w horyzont naszej codzienności. Słyszymy dźwięk bijących dzwonów. Często nawet przechodząc, żegnamy się. Ale czy to znaczy to, co chcielibyśmy wyrazić? Czy to rzeczywiście jest wyraz naszej wiary, czy tylko zwykłe przyzwyczajenie, rutyna, jakiś tam pomysł od dziecka wyuczony?
Rekolekcje, które rozpoczynamy, to czas, żeby przypomnieć sobie o tym, że wiarę trzeba odnowić. Mówi czasem żona, patrząc na kuchnię, do męża: musimy zrobić nową kuchnię. Nie dlatego, że umiem lepiej gotować, ale dlatego, że ta nowość wyraża moją motywację. Może i nawet nauczę się czegoś więcej. Patrzy mąż na swoje auto, dajmy na to, i mówi: musimy kupić nowe auto. Nie dlatego, że tamtym już nie dojadę do pracy, ale dlatego, że to mnie w jakiś sposób motywuje, to mnie rozwija, to dodaje mi energii, radości. A nowość wiary chyba jest trochę zapomniana. Dlatego rekolekcje to nie jest czas, żebyśmy sobie przyszli cztery dni do kościoła, co to ciekawego. Tylko żeby zastanowić się, czy ja nie powinienem, nie powinnam odnowić swojej wiary. Bo nowość zawsze kojarzy, kojarzy się człowiekowi z czymś przyjemnym, z czymś dobrym. Daje nam radość i szczęście. A potrzeba nam wpatrywać się, tak jak słyszeliśmy w Ewangelii, w obraz Jezusa przemienionego, który nas w jakiś sposób zachwyca. I teraz słyszeliśmy wyraźnie w tej Markowej Ewangelii, Jezus wziął z sobą. Od tych słów zaczyna się fragment dzisiejszej Ewangelii. Jezus wziął z sobą, bo to Bóg jest Panem tej inicjatywy. Ciebie też teraz Bóg zaprasza. To nie ty Boga zapraszasz na rekolekcję. To nie ty jesteś pomysłodawcą tego, co przeżyjesz. Ale to Bóg chce odnowić twoje serce. Wielu jest takich, po których zostało jeszcze trochę pustych miejsc w ławkach, którzy nie dali się zaprosić na to zaproszenie. Nie dali się do kościoła dzisiaj wyciągnąć, no bo po co? Mimo wszystko Bóg zaprasza. My w jakiś sposób odpowiadamy na to zaproszenie. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Wysoka góra to jest obraz pewnego rodzaju trudu, który nas czeka. Żeby dobrze przeżyć rekolekcję, Trzeba nie tylko otworzyć się na to, co Pan Bóg do mnie mówi, ale zapamiętać to, co mnie poruszyło i wspiąć się na wyżyny tego pragnienia. Iluż z nas, słysząc jakieś dobre słowa w porywie swego ducha, mówi: zrobię to. Ale później w domu pyta, jak to tam było, a zresztą nieważne. I zaczynamy porównywać się, zestawiać z innymi i mówimy, mmm, wszyscy tak żyją. Zresztą mego serca nie widać, to jest pokusa, żeby się nie tłumaczyć, że może mam bałagan, bo może się kłócę, może mam jakieś nałogi, może nie radzę sobie z różnymi sprawami mego życia. A Jezus chce ciebie wziąć na górę. Kto chodzi po górach, ten wie, że trzeba mieć dużo cierpliwości. Szczyty zdobywa się poprzez pracę nad sobą i ciągłą, nieustanną walkę z pogodą, ze swoimi słabościami. Ale kiedy stoisz na szczycie, wszystkie te momenty drogi, kiedy było ci ciężko, są takie małe. Nic nie znaczą. Stoisz na szczycie i wiesz, że ja tam byłem, ale teraz jestem tutaj. Chrystus, kiedy wezwał ze sobą uczniów na górę przemienienia, chciał im pokazać, że warto jest odnawiać wiarę. Bo przecież apostołowie też chodzili z Jezusem. Jakiś był motyw ich wyjścia za Jezusem, ale później pojawiła się szara codzienność. Pojawiło się takie rutynowe bycie dla Niego. Aż tu nagle wspięli się i zobaczyli coś, co ich zadziwiło. Kiedy ciebie Bóg zadziwił? Może niedawno, a może to już kilka, kilkanaście lat. Może tą górą przemienienia był moment twojego ślubu. Ubrana w białą suknię, a ty w garnitur. Patrzyliście na siebie, pełni idei piękna, miłości. Jakbyśmy Boga złapali za nogi. Co to był za dzień? Piękny i wspaniały. A może góra przemienienia to urodziny naszego dziecka. A może jego pierwsza komunia. Jest kilka tych spotkań, wobec których Bóg tak się dla nas przemienia, że nie wiemy, jak to się stało.
Ale nie trzeba nam czekać, żeby znowu zobaczyć Boga interesującego. Ten czas rekolekcji, który przeżywamy, to moment, kilka dni wobec życia, które już się toczy od lat, to naprawdę niewiele. Ale dla nas, którzy chcemy na nowo spojrzeć na nasze życie, to okazja, żeby, tak jak Piotr rzekł, dobrze, że tu jesteśmy. Mówi tak, no bo z jednej strony nie wie, co powiedzieć. Tak jak my to czasem z grzeczności mówimy, no miło było mi cię poznać. Dobrze, że jesteś. Zjemy w gościach obiad, mówimy, ale mi smakowało. No bo co innego powiedzieć. I mówi Piotr trochę zakłopotany, dobrze, że tu jesteśmy. I wpadł na pomysł, zbudujemy trzy namioty. Dlaczego? Bo chcemy, żeby ta radość trwała. My nie chcemy z tej góry schodzić. My byśmy chcieli, żeby dzień naszych zaślubin i wesele trwał wie- trwało wiecznie. My byśmy chcieli, żeby uśmiech naszego dziecka nigdy nie schodził z jego twarzy. Ten pierwszy uśmiech, radosny, szczęśliwy, zaraz po narodzinach. My mówimy, zbuduję tu namiot. Ta radosna chwila, którą przeżywam, chciałbym, żeby trwała wiecznie. I wtedy odzywa się głos. To jest mój syn umiłowany. Jego słuchajcie. A kogo my słuchamy? Tej czy innej rozgłośni? Takich czy innych poglądów? Tych czy innych ludzi? Sąsiada może czasem bardziej słuchamy. No bo przecież nie żony, nie męża. Tych, to się już nasłuchałem. Popatrzmy, że żeby na nowo odnowić wiarę, trzeba spojrzeć na Jezusa, który mnie prowadzi drogą zaufania do tych, wśród których jestem. Ta góra Tabor, z której zeszliśmy, konsekwencje tego powrotu do szarej codzienności sprawiają, że patrzysz na życie, na męża, na żonę, na dzieci, to dzieci cierpliwości brakuje, albo już dawno wyjechały, wyprowadziły się. Sam taki się czujesz już, no, najlepiej by było nie wspominać, która to już data urodzin, a może już zdrowie nie to. Nie tak się umawialiśmy, Panie Boże. Miało być cudownie, pięknie, a w krzyżu już boli, zima tak mocna, pracy nie ma. Smutna jest szara codzienność, to prawda. Ale ona jest smutna tylko bez Boga.
Kiedy słyszymy, że Jezusa mamy słuchać, to przede wszystkim Jezus mówi nam o miłości i przebaczeniu. Ukochaj swojego męża i swoją żonę. Kiedy ostatnio mówiłeś, jak bardzo jest ci potrzebny, potrzebna? Nie no, co ksiądz? Mówię czasem y, ludziom, że miłość jest zapomniana, bo nikt o niej nie mówi. Mówimy sobie tam czasem, kocham cię. Ale to jest nie takie jak wtedy, kiedy chodziliśmy za rękę razem, kiedy myśleliśmy o wspólnym życiu. Nie taka jest miłość, zdrętwiała i stara. Miłość potrzebuje odświeżenia, a żeby kochać i przebaczać, to nie wystarcza nam miłości ludzkiej. Bo ile już razy mówiłem mu, nie rób tak, nie kładź tu tego, posprzątaj, zrób to, wyrzuć śmieci. A on ciągle swoje. Żeby kochać prawdziwie, trzeba mieć miłość od Boga, od tego źródła, które się nie wyczerpie, bo w nas już dawno wyschło. I co? Schodzą uczniowie z góry. A gdy schodzili z góry, Jezus nie był już taki rozświetlony, przemieniony. A więc idą jakby na rozczarowanie. Zaprzeczenie swojej historii. To nie mogło się zdarzyć. To na pewno nie było tak piękne. Taki powrót do codzienności. Przeminą rekolekcje. Wrócisz choćby dziś do domu, do swojego bałaganu w cudzysłowie, do swojej codzienności. Może męża lub żony dawno nie ma. Odeszli. Zostałaś sama. No, kilka zdjęć, wspomnień, wyryta w sercu historia. Spotkanie z rodzicami, którzy już dawno odeszli. Tych, o których nie chcemy zapomnieć, a mimo wszystko kurz pokrywa ich historię. Wracamy do tej dziwnej, nierozświetlonej łaską rzeczywistości. Po to nas Pan Bóg gromadzi w Kościele, żebyśmy na nowo nabierali siły i naświetlając swoje serce miłością, wracali, by rozświecać świat wokół nas.
Byłem kiedyś na rekolekcjach z młodzieżą i taki pomysł tam miałem, żeby po powrocie rodzice widzieli, że wróciliśmy innymi. I taki Jasiu mówi, to ja będę mył naczynia. No, ciekawe. I on wrócił z rekolekcji, zjadł obiad i mówi, mamuś, dzisiaj ja zmywam. Mama tak patrzy na niego. Patrzy na niego i mówi, a co ty taki dziwny jesteś? Mamo, bo ja już tyle dni zmarnowałem, ja chcę to nadrobić. Bo tak naprawdę w nas i z nas wypływa niezwykła radość życia, które przemieni szarą codzienność. Może i nie jest ci dobrze samej w domu. Może i różnie to bywa w rodzinie, z mężem, z żoną, z dziećmi. Może różnie jest w twojej pracy, może szef nie dostrzega cię, nie szanuje. Może wiedziesz naprawdę przykre, smutne, szare życie. Ale to od ciebie zależy, czy barwy miłości wypełnią twoje życie. To ty masz zadecydować. Musisz więc słuchać Jezusa, który będzie ci podpowiadał, jak masz żyć. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. W telewizji powiedzą ci, jaka jest moda, jaka partia teraz powinna rządzić, jakie trendy panują. Wszystko ci powiedzą, ale nie powiedzą ci, jak masz odnaleźć swoje szczęście. A o to dba ten, który może często jest zapomniany. Bóg. On ci podpowie, jak przebaczyć, jak zrozumieć siebie, jak poradzić sobie ze swoim trudnym charakterem, jak znaleźć siłę, żeby się przemóc. I ostatecznie wyrazić także swoją wiarę, bo przychodzisz do kościoła, siedzisz w ławce, ale co gdyby właśnie teraz ktoś miał zadecydować, czy to jest twoja ostatnia chwila? Gdybyś siedział w tym kościele i nagle uzbrojeni i zamaskowani mężczyźni otoczyliby kościół, gdzie byś się znalazł? Poza kościołem, no bo jeszcze tyle spraw muszę załatwić, dzieci, za światło zapłacić, tyle różnych. Uciekłbyś? Czy został w niepewną przyszłość? Bo jeśli uciekniesz, to stale będziesz uciekał. Od wszystkich problemów swego życia. Od żony, od dzieci, od męża. Będziesz uciekał, zamiast wspinać się na górę wyzwania, na górę przemienienia, w której zobaczysz znowu, że warto wierzyć, że warto żyć dla Boga.
Niech ten czas rekolekcji będzie czasem wytężonej wędrówki, ale wędrówki na szczyt. Abyśmy to, co dziś nas przeraża na drodze życia, zobaczyli, jakie jest małe i nikłe. A my z Bogiem, jacy jesteśmy niepokonani.